Ej. O, Doknes. Monka W. Smutno mi jest. No nie wiem. Pocieszyć się mam? Nie mogę. Boże. Ja wiem, to jest jakiś chyba odcinek na YouTube'a. Więc... Czekaj. To mi faktycznie oznaczał. Dobra, czekajcie, czekajcie. Wait, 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 wait. Czekajcie. Kwadratowa. Przecież go nie ma nawet! 50 biczów gdzie...
Daj mu część swojego zioła, to będzie weselszy.
Nie mogę. Znaczy czy ja mam taką psychę, żeby wbić? Jestem DC. Może już się boję. Chodźmy robić content. A gdzie jest wielki ananas? Pójdę, pójdę, bo mi się akurat skończył tego. Akurat czas mi się skończył koralowiec, co nie? To pójdę. Fordy, ale to daleko. Ale to daleko, strasznie. Dobra, niech przyjdzie. Przynajmniej go z torkiem wyjaśnię, jak coś odwali. F3. Minus 25, dobra. Już przyjdzie. Trochę się boję, czat. Co się stanie. Mam takie Monka Giga, o co chodzi? Ale jak coś odwali, to walę go po prostu, no. Tarcza? Bez kitu, nie mam tarczy. A przydałaby się w sumie, co nie? Ej, bez kitu, czy ja przez całą edycję chodzę bez tarczy? Tak, to jest, nadal nie ma zbroi z netherite'u, bo nie ma netherite'u już na serwerze, no. Jakby był, to bym miał. W poniedziałek był restart i w poniedziałek już nie było. Dobra, gdzie on jest? Czekam na niego. W ogóle gdzie jest Torek? Torek w ogóle coś robi? Torek w swoim grzybie coś robi. Idę sprawdzić w sumie. A. I on ma wejście tam na dół. On jest na dole pod swoim grzybem. On ma gdzieś tam wejście? Tak, gdzie on ma wejście? Znaczy ja chcę... Nigdy tam nie byłem pod Torkiem. Tak, gdzie on ma to wejście? Kop się? Tak, ja wiem, że mogę się wkopać, ale... O, jest Doknes. Dobra, zawalisty grzyb, że się spada i wypada. Dobra. O, nie w diamentowej secie bez nawet enchantów. Idzie ze mną na Discordzie, nic się nie odzywa. Monka W. Aha. To nieźle. Wiecie, co zrobił? Wbił na DC i się przestał odzywać. Ale pałszczamp. Zabił mega lul. A nie, ja go posłucham przez jakąś chwilę. To masz mi do powiedzenia, Doknes.
No nie mogę. Człowiek przyszedł. Jawczy teraz. Zabij go. Uwaga, ej, ja nigdy nie miałem interakcji z Doknesem. Chyba miałem tylko raz. Jak tam w ogóle jeszcze awczy? On też.
Dobra, słuchaj, Blaszka.
No.
Kurczę, czekaj. Generalnie to chciałem ci powiedzieć jedno, jest mi bardzo przykro.
Czemu ci jest przykro?
Wiesz, że to jest żelazny?
No.
Powiedział mi, że mogę u niego zamieszkać. I wiesz co, wprowadziłem się na piętro tego zastranego ananasa.
Mhm.
Zrobiłem sobie pokoik. Dzisiaj wracam i się okazało, że są 3 łóżka. Ale żadne z tych łóżek nie jest przewidziane dla mnie. I chyba tak poczułem, że oni mnie tam nie chcą za bardzo. I tak sobie myślę, że kurczę, jedyny mój kolega tutaj mnie wystawił i pomyślałem, tak być nie może.
No, no.
I zastanawiałem się, czy mogę jakby z tobą zamieszkać?
Nie, fulla mamy. Jakby, no, zamknięte rekrutacja, nie ma. Te osoby, wiesz, chłopaki, no i Naja może, ale nie, no, jakby jest fulla mamy, no i już nikogo nie przyjmujemy. <laughs> No takie zasady, no, jak...
A kto tu jest z wami w bazie?
No ja, Torek, Evron i Diables.
A. No dobra. To
Słuchaj, ale nie, Doknes,
dzięki, no.
Wioska smerfów pełna.
słuchaj, słuchaj, słuchaj.
No.
Jakby, ja rozumiem, że wioska Smerfów jest pełna, ale słuchaj, spytaj się Gumisi. Gumisie zawsze przyjmują nowego gumisia. Oni, papa, chodź, chodź za mną.
No, idę. Gumisie. To stary wygląda, to brzmi jak i...
Papa, widzisz? Tu masz ścieżkę do nich, co nie? Tam pójdziesz, w prawo skręcisz, wielkie drzewo zauważysz i tam się ich spytaj. Tam w recepcji pewnie jakaś tego, sekretarka jest. Może się tam sprawdzić, czy jest coś.
Ale gumisie to w sensie tak dorośli faceci na siebie mówią? Gumisie?
Nie, to są gumisie.
Przecież wiesz o tym, że to brzmi, jakby byli co najmniej wszyscy psychicznie chorzy tam.
Nazywamy się Smerfy. Masz coś do tego?
Wy się nazywacie Smerfy.
Ta.
O rany boskie. Dobra, to jakby fajne macie grzyby?
Ta, no to jest wioska Smerfów.
Bo słuchaj, Blaszka, ja mam takie dziwne wrażenie.
No.
Ale to tylko moje wrażenie, to jest tylko teoria spiskowa, okej?
Dziwne. Twoje! Nie, nie ma problemu.
To nie, żeby to było...
Nie, mów co ci leży na sercu, nie ma problemu.
To jest moja teoria spiskowa. Stary, nikt mnie tutaj nie lubi!
Czemu?
Czemu tak myślisz?
No bo nikt mnie nie chce przyjąć. Nikt.
Bo przecież żelazny masz trzy łóżka, na pewno jedno dla ciebie jest. Albo u gumisiów sobie może sprawdzić. Byłeś u gumisiów, pytałeś się?
No właśnie nie, jest dla jakiegoś Pasofixa i dla jakiejś innej, ale tej drugiej to nawet nie pamiętam niku.
To weź dostaw.
Co?
To dostaw sobie czwarte.
No ale dostawiłem i mi zniszczyli.
To dostaw, nie wiem, drugie.
Wiesz, o co chodzi.
I podpisz ze twoje. A jak ci zniszczą, to im zniszczysz też łóżka.
Myślisz, że tak na upart...
No chcesz, no wiesz. Wyjaśnić ich musisz, nie daj się tak pomiatać.
A może
Słuchaj, musisz ich wyjaśnić. Wziąć miecz i ich wyjaśnić normalnie.
Czy... Okej, a czy jest ban za grifowanie na kwadratowej masakrze?
4 TNT jest limit.
A myślę nawet, że powyżej to nawet warto by było.
Możesz spróbować, nie, słuchaj, nie ma problemu.
4 TNT można i spokojnie w bazie legalu wysadzić.
Nie ograniczaj się. Słuchaj, ograniczenia tylko w twojej głowie.
Doknes, wiem, jak się czujesz.
Mam...
Czułem się podobnie wczoraj przez Blaszkę.
Dobra! Dobra, masz TNT, stary?
Nie, ale możesz sobie nadrobić creepery zabijając.
Jesteś tak samo pomocny jak call center.
O, jeszcze mnie obraź, no. Jeszcze po mamusi mi pojeść, no. No, dajesz, dajesz.
Nie, to nie miała być Stary!
Ta.
Nie obrażaj się też na mnie! Bądźmy kumplami!
Ale co mnie bijesz teraz łapy, co?
No.
Kumple też wyjaśnić od razu na mordę wcelać im plaskacza? Na powitanie? No to nieźle.
Dobra, nie, dobra, nie, ja... Nie, dobra, nie, ja stąd idę, stary. Myślałem, że wy mnie chociaż będziecie chcieli. Znaczy, nie wiedziałem, że mówiąc z kim mieszać, po prostu widziałem, że...
Znaczy, no fula mamy, no niestety, no słuchaj Doknes, jakby takie były zasady od początku. Ale gumisie, słuchaj, gumisie, idź do gumisi, gumisie na pewno cię przyjmą.
I gumisie są na końcu tej drogi.
Ta, na końcu drogi. Zostaw im tabliczki.
Stary, ja się boję, że oni mi coś zrobią, jak będę spał.
No nie, zostaw im tabliczki, że chcesz. Oni pewnie rozpatrzą, odezwą się do ciebie, zadzwonią.
Okej. A czekaj, czekaj, ja tylko mogę spekulować. Jak słyszę o gumisiach, o różnych kolorowych zwierzątkach i tak dalej, to mam rozumieć, że chodzi o kiśla.
No, Kiślu nie tylko jest gumisiem, tam dużo gumisiów ma, na przykład gumisia SKKF-a, gumisia Jasia, gumisia Zwierzaka, gumisie Nikolcie. Kurka słyszę.
Z SKKF-em w sumie ostatnio braliśmy razem kąpiel w szambie, więc...
No widzisz i już masz kumpla tam nawet. Czyli sami swoi.
No dobra, w sumie dzięki, Blaszka, to było bardziej przydatne, aniżeli...
Nie ma problemu, polecam się na przyszłość.
Okej, dzięki, stary, to idę szukać szczęścia i przyjaciół.
Powodzenia.
Mam nadzieję, że będziemy mimo wszystko dobrymi kumplami, pomimo tego, że mnie nie chcecie, to...
I poglad.
Stary, masz rybę! Masz rybę na znak przyjaźni! Jakby wiele więcej nie mogę zaoferować, bo wiele więcej nie mam.
Sabi.
A te itemy, które mam na sobie, dostałem od grubej mrówy, więc ciężko jest. Ale wczoraj zebrałem swoje pierwsze drewno. Dobra, nieważne, to dzięki, cześć!
Cześć. Uff, przetrwałem to. Pogu.